Mało znany sekret najbogatszych ludzi na świecie, czyli zasada 3%. Jak to jest możliwe, że najbogatsi ludzie na tej planecie wykorzystują swój majątek, aby finansować wszystkie swoje zachcianki, nie marnując przy tym swoich pieniędzy i nie prowadząc siebie do finansowej ruiny? Zasada 3% mówi o tym, że cały Twój majątek może być przeznaczony tylko w 3% na spełnianie Twoich potrzeb, zachcianek, kosztów Twojego lifestyle. Krótko mówiąc, jeżeli potrzebujesz wydawać 10 tysięcy miesięcznie, aby utrzymać siebie i swoją rodzinę, to potrzebujesz 120 tysięcy złotych, czyli 4 miliony złotych w płynnych aktywach. Wielu osób dziwi, jak to możliwe, że tak mało mogą wydawać, posiadając tak wiele, ale tylko w sposób oszczędny i racjonalny w stosunku do Twoich aktywów jesteś w stanie nie przejadać Twoich oszczędności, ponieważ przyjdą gorsze okresy, przyjdą bessy na rynkach finansowych, przyjdą okresy, kiedy Twoje aktywa mogą spadać i trzymanie się tej zasady chroni ogół Twojego majątku przed zbytnim przejedzeniem go. A kiedy już masz te pieniądze, doceń to i uciesz się, że jesteś już wolną finansowo osobą, a nie goń za kolejnymi świecidełkami, które będą konsumować Twój majątek. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat budowania majątku, zapraszam Cię na platformę Gancarz Research i zbuduj z nami niezależność finansową.